Witam Was. Mamy 4 czerwiec, albo czerwca, jak to woli. Kosiareczka z żyłką w roli głównej dzisiaj. Będziemy obkaszać i później tą trawę, co skosimy, będzie nasiano dla baranów. Winogrono już jest wystarczająco duże. No duże i trawa zasłania. A tak to będzie ładniej, nie? Ładniej w ogóle będzie w ogóle jako tako rosło. Tu mamy całe zarośnięte. Owce jednak nie skubią tak dobrze jak myśleliśmy. Na jesieni tylko dosyć dobrze drą trawę i to niestety będzie całe do skoszenia, żeby nasiano, nie? Żeby było. Szopa jak wygląda. Tu zamontowaliśmy szczotkę do czesania się owiec i patrzcie się już, jak jest zdemolowana ta szczotka. No ale nie szkodzi. Po to jest, nie? I teraz patrzcie, zrobiliśmy takie kwatery, bo ciągle chodziły i skubały w tym miejscu i było strasznie wygryzione, nie? Strasznie było tu wygryzione, tu chodziły, a nie chodziły w ogóle tam, gdzie jest wysoka trawa. No i zrobiliśmy wyższe, nie? Znaczy wyższe. Zrobiliśmy 4 kwatery, podzieliliśmy to i może będzie lepiej. W każdej jest trochę cienia w lesie, więc będą mieć swobodę, nie? Co ty, Dominik, robisz? O, i w każdym mamy Zapięcie i każda kwatera, na przykład tak jak ta, bierzemy tego kija i dostawiamy do siatki, a pozostałe są zamknięte, nie? Tego kija przekładamy i dajemy tutaj. O właśnie, już jak tu jesteśmy, to wam pokażę wam te kijki, jakie kupiliśmy. 3 zł 1 sztuka. Sądzę, że bardzo dobra cena, bo za izolator by trzeba było dać przynajmniej za 1,50 groszy, więc złoty 50, a kija plastikowego za złoty 50 wątpię, że ktoś by gdzieś kupił, więc czy tam kija drewnianego jakiejś dobrej jakości, żeby się od razu nie rozwalił, nie? Wątpię. No i tu mamy nasze stado. Nasze stado. Tryczki, które są do oddania. Ten malutek, ogólnie wszystkie tryki do oddania. O, trenują zapasy. O, ale już ich komary chyba tną. No. Już szefowa gotowa. Dobra. Ja idę w tamtą stronę.
Się otwiera.
Co?
Dziwna tam.
Ja sobie przejdę. I będę nagrywał, jak one będą biegły do szopy. Dominik, z drugiej strony odpinasz? Patrzcie się, jak biegną. Patrzcie się. Pięknie. Szefowa pierwsza. Najstarsza z matek. No, kwatera została otwarta w tą stronę. Ostatnia właśnie. Ostatnia się otwiera w tak. Można było dublować sznurek na siatce. Ale też dobry patent. Dobra, i zobaczymy, czy nas przepuszczą. <laughs> O, do wody. Do wodopoju będziemy musieć coś pomyśleć, żeby był. No nie do wodopoju.
Skrobina.
Obok do skrobin. Woda świeżo nalana. I biegają. Ucieszone. I mamy patent na przechodzenie. Kijosek.
I oskrobiny wcinają. Oczywiście największa szefowa to z tyłu. O, każdy, który przejdzie, to bierze i ten się obciera. Nie wiem, czy widzieliście. Na szybko robimy kompostownik i gnojowisko na to z szopy. Tu trawa, co będzie koszona, będziemy przerzucać z tym i z obornikiem. Tak, żeby to w miarę gniło. W takiej w takie w miarę duże, po dwie deski do góry. Na gwoździach, na szybkości. Bez stresu. Już <laughs> zapełniamy obornik. Jest już, można powiedzieć, pełny, nie? <laughs> No prawie pełny. I tak, i dajemy obornik ze środka, przekładamy tekturami, przekładamy jajkami i dorzucamy do tego jeszcze to, co stary kompost, co był przy drzewie, i mieszamy to w miarę warstwami, tak układamy, żeby się nie zaparzył, żeby był w miarę przewiew na tym. Okej, przygotowane. Co to jest? Siano, nie?
No.
Siano stare dane. Część wyjedzą, co ładne, i będą mieć do tego, do leżenia. Wcześniej tu było, nie wiem, ile taczek? Z 10 wyciągnąłeś?
12.
Z 12 taczek wyciągnięte. I daliśmy je tam. Tutaj jest część siana takiego, tutaj co niedaleko, co zwiedziliśmy na wózku. Przed deszczem. Fajnie suszy. A tu jest ten cały nasz kompostownik. Już cały pełny. Cały pełny. Ale to siądzie. Przekładaliśmy z kartonami, jak widzieliście. I tu cały już jest ten. Tu na dole był popiół i wzięliśmy ten popiół. Wrzucili jeszcze na to do góry i będzie gniło, nie? Co prawda to nie jest kompostownik, tylko ten składowisko, ale kompostownik trzeba było przewracać, ale taką ilość przewracać to powodzenia.
Dobra. To tyle na dziś. Zostawcie suba, łapkę do góry. Coś się u nas dzieje. Owce są tam daleko. Na tej ostatniej kwaterze. Cześć.